Nie wiem, coś naprawić. Może da się coś zrobić. Nie wiem, coś naprawić. Twój zapał nie wystyk. Może da się coś zrobić.
Sześciocyfrowe czeki.
Najlepiej jak potrafisz. Nie wiem, coś naprawić.
Walcz, by wygrywać.
Twój zapał nie wystyk.
Siemanko ludziska, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jedziemy pomóc mojemu kumplowi Romanowi w kręceniu teledysku. Tak, to już będzie trzeci raz. Pierwszy teledysk wyglądał tak, drugi tak. A teraz jedziemy robić trzeci teledysk. Biorę ze sobą ognistego, no i biorę też ten głośnik w razie W, jakby ognisty padł. Ale tam ma baterię spoko, ale w razie W zawsze sobie biorę jeszcze jednego, to co? Pakuję go do samochodu i widzimy się w Koszalinie, nie? To chodź, boomboxiku, idziemy kręcić teledysk. Jak widzicie, furki są ustawione. Tutaj będzie plan. Koło amfiteatru w Koszalinie. Widzicie, amfiteatr tam jest? No, a to jest parking. Dobra, lecimy dalej. Jak będzie się coś działo, to się włączę. No co? Układają samochody, żeby zrobić scenę. Tam oczywiście jest organizator Roman. No. Ale zaraz wam coś pokażę. Te. Ktoś tu kuda nieźle zaszalał. Bo ja miałem na głośnie tą całą imprezkę, ale zobaczcie tutaj. Kolumny estradowe. Może stąd będzie grało, zobaczymy.
Będziemy z ręki tak nagrywać, czy...
Z ręki, co tam masz, wszystko. No statycznych nie będziemy robić, wiesz, raczej.
No bo wiesz, ja muszę część nagrać w domu, część, część
Dobra, chcesz coś powiedzieć do kulis?
Nie, dziękuję bardzo.
<laughs>
Rozmowny nie jestem.
Dobra, walniemy rzut na samochody. One się jeszcze ustawią, nie?
Chyba już nie.
Tak zostanie?
Zostanie, no takie półkoło
Dobra, no. Okej. No to się włączymy. Chyba nie będę musiał muzyki puszczać. <laughs> Wygląda jak zlot, kurwa. <laughs> Nie, wygląda jak zlot, a nie kurwa teledysk. <laughs> To nie, wygląda jak zlot, a nie kręcenie teledysku, kurwa. O, będzie ujęć felk. <laughs> Nie?
Sorry, jeszcze jedno pytanie. Ile ten gimbal ma udźwigu?
No chyba tam y, półtora kilo jakieś.
No.
Ale, ale jak trójka z przodu, to już nie było tematu, nie?
A to będzie zajebiste ten ujęcie.
Ciężko problemy.
Co?
Wygląda ciekawie. Myślałem, że będę nagłaśniał to boomboxem, ale dobra. Nie ma sprawy, nie będę musiał się męczyć. Mój boombox będzie na pokaz. <laughs>
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze stopę. Tak, o, dziękuję.
No i tak to wygląda, ludziska.
Plan mamy robiony. Jeszcze raz. Nie mam pojęcia, że się powiedzieć. Kiedy się problemów wydaje się brud, zamiast się unosić, to czujesz, że spadasz. Kiedy sytuacja jest nie do rozwiązania, Nawet gdy nie czekasz już na kolejny wschód słońca, jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie mieć końca, ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Zamiast się unosić, to czuję, że spadasz w otchłań. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy sytuacja wydaje się nie być prosta, ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Życzę ci i sobie, aby udało się z dala trzymać dwulicowych ludzi, tych niewartych zaufania, by wszystkie krzywe zagrania, nieszczere odpowiedzi omijały tych, na którym nam zależy. Nieważne skąd masz te begi, ciuchy z Pepco czy Louis. Żadna droga szmata nie czyni z nas dobrych ludzi. Nie opakowania mówią o naszym wnętrzu. Co nosisz pod skórą ma wartość nieco na wierzchu. Ciągle słyszę, ej ziomeczku, kiedy skończysz płytę, skończę jak mi tylko sypiesz jakiś większy kwiter. Studio jest mi znakomicie, ale wraz z upływem czasu inwestuję siano w rzeczy dalekie od rapu. Chętnie rzucę hajs etatu, na pełnej wejdę w branżę.
No. Roman, Roman to jest prawdziwy organizator, mówi. Wiesz, ludzie, dawajcie tutaj, stańcie, wszyscy zrobimy sobie scenę. <laughs> No to co, ludziska, ustawimy się, nie?
Tutaj w tym miejscu zapraszam wszystkich jak najciaśniej.
Wszystkim będziesz musiał dać papiery do podpisania, Roman.
<laughs> Nie, nie bawię się w takie rzeczy.
<laughs> Dobrze, czasy minęły, nie?
Tak, to, to było, to była wyjątkowa okoliczność.
<laughs> Tak. Chcesz powiedzieć coś moim widzom?
Siema, oglądajcie kanał Ssawka. Nie czekasz już na kolejny wschód słońca. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie mieć końca, ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Zamiast się unosić, to czuję, że spadasz w otchłań. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy sytuacja wydaje się nie być prosta, ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Życzę ci i sobie, aby udało się z dala trzymać dwulicowych ludzi, tych niewartych zaufania, by wszystkie krzywe zagrania i szczere odpowiedzi omijały tych, na którym nam zależy. Nieważne skąd masz te beki, ciuchy z Pepco czy Louis. Żadna droga szmata nie czyni z nas dobrych ludzi. Nie opakowania mówią o naszym wnętrzu. Co nosisz pod skórą ma wartość nieco na wierzchu. Ciągle słyszę, ej ziomeczku, kiedy skończysz płytę, skończę jak mi tylko sypiesz jakiś większy kwiter. Studio jest mi znakomicie, ale wraz z upływem czasu inwestuję siano w rzeczy dalekie od rapu. Chętnie rzucę hajs etatu, na pewno wejdę w branżę. Cztery stówy za koncert, zamienię cztery kafle. Póki co mam pasję, o reszcie mogę marzyć. Słońca, jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie być końca, ja się nie poddam, ja się nie poddaj.
Roman wie, co robi.
Zamiast się unosić, to czuję, że spadasz w otchłań. Ja się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy sytuacja wydaje się nie być prosta, ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Życzę ci sobie, aby udało się z dala trzymać dwulicowych ludzi, tych niewartych zaufania, by wszystkie krzywe zagrania i szczere odpowiedzi omijały tych, na którym nam zależy. Nieważne skąd masz te beki, ciuchy z Pepco czy Louis. Żadna droga szmata nie czyni z nas dobrych ludzi. Nie opakowania mówią o naszym wnętrzu. Co nosisz pod skórą ma wartość To na wierzchu ciągle słyszę, ej ziomeczku, kiedy skończysz płytę? Skończę, jak mi tylko sypiesz jakimś większym hitem. Studio jest mi znakomicie, ale wraz z upływem czasu inwestuję siano, rzeczy dalekie od rapu. Chętnie rzucę hajs etatu, na pełnej wejdę w branżę. czterysta za koncert, zamienię cztery kafle. Póki co mam pasję, o reszcie mogę marzyć. No i co by się nie działo, musimy sobie poradzić. Nawet gdy nie czekasz już na kolejny wschód słońca. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie mieć końca. Ja się nie poddam,
Krzyczeć, kurwa. <laughs> Dobra, też będę machał.
Mówią dziury w sercu, byle szmatą nie zapchasz. Tunel wiedzie przez życie, światłem w nim jest pasja. Na każdą jedną prawdę przypadną dwa kłamstwa. Wyczytasz się z oczu, reszta twarzy to maska. I wciąż nie mówię basta. Głos małego miasta, co na obrzeżach państwa swą siłę obrasta. Dumnie noszę hasła, przynoszę dobry towar. Wszystkie zgniłe jabłka wypadają z tego grona. Ze składem na mikrofonach czy solo musi być ogień. Musisz polegać na kimś, to przede wszystkim na sobie.
Kurwa, prawie przypierdolił prawie. Pierdzielony.
O kurwa, i prądu nie ma.
Ale światła zgaś. I spróbuj teraz zakręcić.
Szkoła druciarstwa, kurwa, ja pierdolę.
Czekaj!
Ej, co?
Dobra, to jeszcze jednego pączka póki działa.
Jebany!
Pierdolony, wie co robi. Dobrze było. Nie no, ej, chłopak wie co robi, kurwa, widać od razu.
Ale paniki nie było.
Siema. Gdzie ten tam piłuje? A tutaj. Zobaczcie, jakie ślady. O. Palą gumę. O kurwa. A to diesel czy co? <laughs>
Diesel musi kopcić.
Tak.
Zależy, nieważne skąd masz te begi, ciuchy z Pepco czy Louis. Żadna droga szmata nie czyni z nas dobrych ludzi. Nie opakowania mówią o naszym wnętrzu. Co nosisz pod skórą ma wartość nie to na wierzchu. Ciągle słyszę, ej ziomeczku, kiedy skończysz płytę? Skończę, jak mi tylko sypniesz jakiś większy kitel. Studio jest mi znakomicie, ale pracuj pływem czasu.
Inwestuję siano w rzeczy dalekie od rapu. Chętnie rzucę hajs etatu, na pełnej wejdę w branżę. Cztery stówy za koncert, zamienię cztery kafle. Póki co mam pasję, o reszcie mogę marzyć. No i co by się nie działo, musimy sobie poradzić. Nawet gdy nie czekasz już na kolejny wschód słońca. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie mieć końca. Ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Zamiast się unosić, to czuję, że spadasz w otchłań. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy sytuacja wydaje się nie być prosta. Ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Mówią dziury w sercu, byle szmatą nie zapchasz. Tunel wiedzie przez życie, światłem w nim jest pasja. Na każdą jedną prawdę przypadną dwa kłamstwa. Wyczytasz ją z oczu, reszta twarzy to maska. I wciąż nie mówię basta. Głos małego miasta, co na obrzeżach państwa swą siłę obrasta. Dumnie noszę hasła, przynoszę dobry towar. Wszystkie zgniłe jabłka wypadają z tego grona. Ze składem na mikrofonach czy solo musi być ogień. Musisz polegać na kimś, to przede wszystkim na sobie. Mam wybraną drogę, najlepszych ludzi ze mną. Gdzie pieniądz lubi ciszę, interes lubi ciemność. Jeśli wolisz ściągać ścierwo, tylko tak czujesz power. To złudne wrażenie, jak związek z lipką na stałe. Drugich szans nie daję, tak bywa po prostu. Jezus uczył wybaczać, a ja jak omijać kościół. Nawet ty nie czekasz już na kolejny wschód słońca. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy ciąg problemu wydaje się nie mieć końca. Ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Zamiast się unosić, to czuję, że spadasz w otchłań. Jak się nie poddasz, ja się nie poddam. Kiedy sytuacja wydaje się nie być prosta. Ja się nie poddam, ty się nie poddaj. Czekasz na kolejny wschód.
Dobra, ludziska, to wszystko. Żegnam się z wami, trzymajcie się.
Do następnego, M U F.
<laughs> Na razie.